Gdy ktoś zleca mi trudne zadanie, bardzo często szukam jakiejś wymówki, by się go nie podjąć, unikając trudu. Gdy jednak się to nie udaje i wchodzę w proces, w jego trakcie bardzo często odkrywam dobro, o którym nawet wcześniej nie pomyślałem. W dzisiejszej Ewangelii mamy scenę zwiastowania. Anioł Gabriel jest posłany do Nazaretu, do Maryi, by zapytać ją, czy stanie się matką Boga. Zapytać, bo Maryja, tak jak ty i ja, jest wolna i może zdecydować. Bóg tę naszą wolność szanuje. Jak wiemy, Maryja mówi tak, chociaż zadanie jest bardzo trudne, chociaż zmienia całe jej życie i życie wszystkich nas. Dlaczego ona mówi tak? Dlaczego podejmuje tak trudną decyzję w tak krótkim czasie? Ano dlatego, że Maryja jest zanurzona w ciszy, to znaczy ma kontakt ze swoim sercem, a w tym sercu ma kontakt z Panem Bogiem. Myślę sobie, że Wielki Post to dobra okazja do tego, byśmy my także zanurzyli się w ciszy, byśmy w tej ciszy spróbowali słuchać Pana Boga i spróbowali odpowiedzieć Mu z zaufaniem tak. Być może te trudne zadania, które On przed nami stawia, zawierają w sobie takie dobro, o którym nawet nie pomyśleliśmy.